Hej, witamy Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z mapki Diversity 3. Jest ze mną Torgus
Siemanko wszystkim.
i jest Frodo.
Cześć, witam.
Tak, i dzisiaj dalsze przygody, dalsze wyzwania. <laughs>
<laughs> Tak.
Po ostatnich męczących droperach. Ach, masakra.
Tak.
Aniu, co wybierasz?
Tak.
No, ciekawe, czym Ania nas uraczy.
Ja wybiorę jajko niespodziankę.
<laughs>
<laughs> Okej.
Tak, bo mamy tu jedną dźwignię, której nie wiemy, co robi i dokąd
No dobrze, no dobrze.
No, bo nie ma podpisu.
prowadzi, więc no, więc zobaczmy, co to jest.
Mhm. Tu są... Uuu, jakieś tajemne przejście w dół.
Czekaj, bo się nie mieszczę.
No, bo na to. <laughs>
<laughs> Ania się nie mieści, słuchajcie, to zły znak.
O matko, co to za kopalnia?
Wow.
Nie, jak nic to będzie escape, słuchajcie.
No tak,
Myślicie?
To tak wygląda.
escape branch jest napisane tutaj.
Aha, no dobrze.
Ale powiem wam, że zawsze lubiłem escape w Diversity.
Czekaj. Ła!
Zawsze mi się... <gasps> To ja ci nacisnę, Aniu.
Wow. Wagonik! Pamiętacie
A nie, to
I
te
wagon...
polecę wagonikiem!
wagoniki?
Boże, jak wystrzeliło.
Jak to było? To ja też chcę.
Siadaj.
Wow!
Wow!
A ja muszę się sam wystrzelić, foch.
No. Ale kosmos, fajnie.
Ale fajne.
Podobało mi się.
Dobre, dobre to było.
O, tutaj coś jest. Co to jest?
Secret?
<gasps> Chyba tak. O, diamenty tu są.
Mm. O!
I faktycznie.
Ej, ale nic tu nie ma. Tego się też... Chyba, że da się to rozwalić?
Boże, wleźli w krzaki i zadowoleni.
Nie.
Idę stąd.
Idę gdzieś wyżej, może coś wyżej będzie na tym drzewie.
Możliwe, możliwe. Najlepsze jest to, jak tu się okaże, że tu w ogóle sekretów nie ma.
Kurczę, no.
<laughs>
Nie no, były, bo był ten pierwszy, który żeśmy zebrali przecież na samym pierwszym tym.
No, ale co było w tym pierwszym?
Ja nie pamiętam.
No właśnie, <laughs> bo my nic nie mamy.
<laughs> Ale coś było, no.
<laughs> To nie było puste ostatecznie?
Nie, wydaje mi się, że było.
Ten shulker cały?
Aż sprawdzę potem specjalnie dla ciebie, no.
Aha, no dobra. Dobrze, dziękuję.
To co?
Dobra, to wchodzimy.
No ja wszedłem.
Okej.
Co nas czeka?
Matko.
Wow, dzień dobry. O Jezu, iron coś jakiś.
Uuu. Jakieś łóżka. O Jezu!
<laughs> To było to.
Okej.
Miley Cyrus?
Chyba tak.
Co?
Iron Miley Cyrus.
Okej.
Okej.
Żelazna Miley Cyrus, pozdro.
I'm Cold Fusion. Jestem kreatorem tej fantastycznej, przytulnej celi. Żeby dostać tą wełnę cyjanową,
Mhm.
Mhm.
musisz znaleźć wyjście jakby z tej celi. Powodzenia. Okej.
Okej, tu jest kowadło, które można przekręcać. Można to wyjąć z tego obrazka jakby, z tej tabliczki.
Możesz spróbować.
No tak wysoko skakać.
Ale chyba się nie da.
A łóżko zawsze było jak żelek?
Nie, nie da się. A jak otworzyłeś te drzwi żelazne?
Nie, nie zawsze. Od niedawna. <laughs>
Aha.
Dlaczego one się otworzyły?
Nie wiem, może przekręciłeś to i się otworzyły.
Wahadło, znaczy, Boże, wahadło, kowadło.
No.
I tyle?
Ha!
Aha.
It was be too easy. Aha.
No, to byłoby zbyt proste.
Że to byłoby zbyt proste. Ale tu się coś rozwaliło.
Mhm.
To do góry jest?
Tak.
No chyba tak.
Mhm.
<gasps> O mój Boże, co tu się dzieje?
Wow.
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 Wow, wow, wow.
Escape is impossible.
Wow. Będziemy jeździć wagonikami, ja chcę.
O, czekaj. Bo ja się nie...
Ale jak to wygląda, słuchajcie. Wyczepiście.
Ej, a wagonik mi z ten.
No. Jaki kosmos w ogóle. Jakby takie jakieś cycki wisiały. No.
<laughs> Ale nie no, tamten, nie wiem, co to jest w ogóle, jakiś dwór?
No.
Taki zawieszony, no.
Zawieszony w ogóle do góry nogami. <laughs>
<laughs> Krowie. Krowie wymiona.
Krow.
No, takie... No tak.
To lecimy tam do tej mućki.
Ale nie mogę ten, patrzcie, no ja też chcę.
No ja chcę.
No.
No jedź, jedź.
<laughs> No bo trzeba
No, czemu nie jedzie?
Sama.
popchnąć samemu, w sensie...
Popchnę cię, Aniu, pcham cię.
Nie, ten, trzeba strzałkę do przodu.
Jak ja mam wejść w to coś?
No, drugim przyciskiem.
No szkur...
Prawy przycisk.
A dlaczego ci to znika?
Patrz, nie mogę.
Ale czemu ja to w to wlazłem? Ja chcę stąd wyjść!
Ej, ja też chcę wejść w to coś, cholerstwo.
<laughs>
Jak ja mam w to wejść?
O Boże.
Ja też chcę wejść w to coś.
Może ja muszę dojechać, żebyście wy mogli.
Ale czemu mi to ucieka cały czas?
O, teraz.
Ale mi się zbagowało coś.
O nie.
Ej, ja nie mogę wejść w to.
Czy ja jadę w ogóle?
No jedziesz tu, Torgus.
Bo mi się... A, bo mi się zacięło!
Ale ja widzę tu to...
Wszystko mi się zacięło!
O, dojechałeś.
Boże, czekajcie, bo mi się zacięło wszystko.
Dostałem padaki.
Nie wiem o...
Poczekajcie, nic nie widzę! <laughs>
Zaraz spadniesz z tego świata.
Pieprzę to po prostu, ja muszę wyłączyć to, bo to jest jakiś shit.
Weź to wyjść.
O, dobra, już.
Ej, jak się wchodzi na wagonik, to się nie da.
<laughs> Już się uspokoiło. Gdzie ja jestem?
Patrz.
<laughs> Z której to strony? A tu.
O nie, nie pomożecie mi.
No, Frodo, chodź.
Nie da rady wejść na wagonik.
Ale ty musisz w niego wejść, nie na niego.
No przecież próbuję, ale to się nie da.
Mnie brzuch rozbolał.
Nie da się.
Prawym przyciskiem myszy wciskasz?
Nie, nie dam. Próbuję, cały czas klikam, nie mogę wejść w wagonik.
Dobra, to chodź na piechtę, bo to nie jest kawałek.
To chodź na piechotę, no.
Znaczy, to nie jest daleko.
<laughs>
O, przykro mi, Frodo.
Chciałem się przejechać.
Boże, Ania się popłakała, nie wiadomo z czego.
O Boże. No zobaczysz u mnie na nagraniu, jak to wyglądało, jakby cię coś opętało i szedłeś prosto w przestrzeń.
A to pięknie wygląda.
Ale w sumie w każdej chyba części Diversity mnie coś
No. Ty masz farta z tym.
opętało.
O Boże drogi.
A Frodo jak kica.
No i idę na piechotę, no wiecie co?
<laughs>
Żeby to nie działa, głupie.
Co się zatrzymało znowu u mnie?
No głupie.
O, znowu się... A, lagi, no.
No, są lagi, no.
To idziemy na górę? Czy jeszcze tutaj obadamy na
No właśnie chyba na górę.
No właśnie bym się tutaj rozejrzała.
razie? No dobra.
Co tu jest?
Są chyba takie pseudokaktusy, czy coś?
Nie wiem.
Boże, słuchajcie, ja w tym Diversity wszędzie widzę kaktusy.
Mhm, chyba koktusy.
To jest złe. Kok.
<laughs>
O Boże.
Słowo klucz.
Dobra, idę do tej rezydencji, słuchajcie.
Mhm.
Bo ja tu na zewnątrz nic nie widzę.
To jest jakaś...
<gasps> Trial pierwszy puzzling, push pillars.
O nie. W ogóle jaka pajęczyna z tego wyszła.
O Boże, to są jakieś te... Aha.
To są światełka.
Ja mam ci drogę otworzyć?
No, no wciśnij to.
O!
Wiecie? No nie.
No, a no. A to jest proste.
Tylko teraz co? Jak teraz do góry i mi
A do
To
naciśniecie.
góry.
musisz...
No już.
3, 4.
A sam sobie też możesz nacisnąć.
A, dobra.
No, no idź do góry dalej.
No idź teraz.
Idź, już masz podwyższone.
A już mogę. A, dobra.
Tak, tak.
Okej.
<laughs> Ła, no nie mogę tego kliknąć.
No nie.
No! <laughs> Dobra, idę. Ale fajne.
No na razie okej.
To jest escape? Pff.
No właśnie, to jest jakiś parkour prędzej.
Tu jest coś do kliknięcia, bo nie mogę się stąd wydostać. Widzicie gdzieś jakiś przycisk?
Tu jest.
Dobra.
Mam. Otworzyło się.
Coś się otworzyło. Tu.
No tu. I tu teraz jest dźwignia.
O matko, jakieś tajne przejścia.
Tu? Nie. Tu?
Nie.
No.
Ej.
A może tu wcześniej coś? Tak, tu. Mam. Ała, ktoś mi wgniótł prawie.
Przepraszam, to chyba ja.
Otwórzcie mi z powrotem. Tu była dźwignia, ją pociągnął. Ktoś ją kliknął, czy nie?
Aha, i teraz...
Nie, nie, nie.
Frodo
Nie, ja nic nie klikałam. Tutaj jest teraz.
Dobra, czyli tu coś musiało się zmienić. Dobra.
I tu jest dźwignia.
Tu coś?
Kliknęłam.
No.
To może coś w środku znów. Nie.
A tu? Tu na balkon. Chodźcie.
Gdzie na balkon?
A tu, dobra jest.
Ojeju. Dobra.
Nie no, fajne.
To? Co to robi? Aha, czekajcie.
O matko.
A, tak o.
Tu się wysunął kikut.
Mhm.
A ta druga?
O Jezu, przeleciałem to.
Właśnie nie wiem. Aha.
A, bo to trzeba tak. O Jezu, dramat.
Mhm.
Dramat!
No raz mi się udało, ale przeleciałem to.
Może trzeba najpierw tu do góry, tu w sensie. A nie, tu się nie...
Ale tu się do góry coś robi?
Nie wiem.
Ja pierdzielę, dramat.
A to? Aha, to...
A czemu? A tędy nie
No!
Sorry!
można? Przecież tędy można, ludzie.
Serio, ludzie.
I teraz czekajcie, bo to...
A to?
To
Co to
No to nie jest
rozciąga
dało?
parkour w końcu.
to.
Mam to wyłączyć czy włączyć?
A to, co jesteśmy, stoimy teraz, to co robi? Aha, zmniejsza się.
Zmniejsza.
Nie, to musi być tak. Czy musimy się wysunąć i potem... A tamta dźwignia? Czekaj.
Właśnie coś chyba z tamtą jest nie tak.
No tamtą dźwignię trzeba.
Stamtąd. No a dasz radę sięgnąć ją, Frodo?
Tak o, tylko że ta nam przeszkadza.
Tu wysunęło. Nie, no da się tak bokiem chyba, wiesz? Tu.
Aha, tu chcesz.
Tak wyminąć.
Rany boskie.
<gasps> Ała, bo coś
Matko.
Przepraszam.
zepchnęliśmy się. Nie, nie, to skacz ty.
No, no. A czekajcie.
Ale dałoby się?
A, dało się, tylko spadłam.
Dobra, jestem.
O.
To musimy poczekać, aż wszyscy wejdą i dopiero przeciągać dalej dźwignię.
No.
Cierpię, jak jest coś na ukos.
No, to jest
A nie
No, na ukos jest
masakra.
możecie mi tego zamknąć, tak?
najgorzej.
Tamtej wyżej, żeby...
No właśnie, tej wyżej
Zaraz poczekaj.
O,
zamknij mu to.
A,
dajcie mi.
No.
Dobra, dzięki.
możemy!
Dobra. <laughs>
I teraz czekajcie, naciskam tą pod sobą, żeby tam nie
To ja
No, no.
żebyście nie spadli z tej ostatniej.
spadnę. A, to jest...
Nie, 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 bo to nie...
Dobra. I teraz co?
Coś się zadziało?
Teraz to.
Ale no i co?
Zamknij to. Nie. Co?
Lipa trochę.
Musi... Nie, tu mam dostęp do dwóch dźwigni. Nie możecie tam z krańca czegoś złapać, jakiejś innej?
No tylko tam to chyba.
Tom. O, Tom, dobra, tu. A zamknij to. Możesz to zamknąć? Czy to jest już zamknięte?
No
Dobra, teraz otwórz to. Jeszcze raz. O,
No, czyli
No,
dobrze.
teraz jest okej, tak?
no.
A, nie dałem rady.
Czekaj.
Najgorsze, że to od początku.
O, matko jedy.
Tak. No, to trzeba odpocząć.
A możecie mi to teraz rozsunąć ten mój, na którym ja stoję?
Który?
Którymś się to robiło.
No tamtym przecież twoim.
Tym? A, no to dawajcie, teraz jest git.
Lol.
Ojeju. Mhm.
Ech, to bardzo, no, utrudniają.
Po co sobie tak utrudniać życie?
No i już, jesteśmy wyżej.
Okej.
To było chill, easy peasy.
A to?
Nawet fajne.
Uuu.
<gasps> Dobra, dzięki.
Otworzyłam ci.
Aha, bo to tak działa, dobra.
No.
To czekam. Frodo się zaciął, czy co?
Jestem już.
Okej.
A, dobra, okej.
Aha, i teraz...
To czekamy.
No, musisz do nas i musisz się ściaśnić tu z nami.
<laughs>
Czekajcie, bo jakaś pomyłka była. A co to? Coś mi tu blokuje? Czemu tak nie mogę szybko biec? Coś tutaj jest, jakiś kafelek, który blokuje?
Nie, chyba.
Nie, no bo powinno być okej.
A dobra, no.
O, dobra.
Dobra. Aniu, klikniesz? To tam pod tobą chyba jest.
No.
To...
Teraz musimy chyba wszyscy tu stanąć na tym.
Aha.
No.
Jestem?
Trzymajcie shift najlepiej.
Jestem.
No.
Okej.
I Aniu tam za tobą?
Nie, tutaj. O, spadłem.
O, jakiś gościu zniknął.
Przepraszam, spadłem.
A ktoś kliknął tą dźwignię tam
No ja
Nie.
na górze?
kliknęłam i gościu zniknął, jakiś tu stał.
A.
Zniknął stąd.
A go odklikniesz znowu tą dźwignię?
Przejście się tu otworzyło, nie trzeba było.
Aha.
A, dobra. O Jezu, jak to wygląda, wow.
Wszyscy tu. <laughs> No, jak jakieś wielkie pajęczyny.
No zajebiście. Ale zbliżamy się do cyców.
O, żeluś. A!
Aha.
<gasps> Boże, co to było?
Łomatko!
<laughs>
Gdzie mnie to wyjumało?
W kosmos gdzieś.
No za mało, ała!
Nie, no właśnie w dupę gdzieś. O, teraz mi się udało. Tu są drabinki.
Czekaj, bo ja nie wiem jak, ała. Aha, tu.
A glorious living room.
Okej.
Mhm.
Że wiadomo, że umiemy skakać. Let's see how well you fare with... Co? Nie doczytałem.
T, wciśnij.
Wow.
Without that little gimmick?
Gimmick.
Nie wiem, co to jest gimmick.
Też nie wiem, co to jest.
Dobra, nieważne.
Ktoś tutaj, ten autor chyba lubi tego, no, Mario.
Wow.
No.
Aha.
Bo to też jest z Mario. Tylko... Wow!
Jezus.
Ale bym spadł w to.
Nacisnąłem to, sorry. A to jest powrót, to jest jakiś ten,
Aha.
To my nie chcemy.
checkpoint, słuchajcie.
<laughs> A tu?
A to?
Gloria. O co to ja mam?
Ojej.
Ojej.
<gasps> Dostałeś łuk.
Ja też chcę, każdy może dostać.
O, też mam.
Ale tylko mamy jedną strzałę, słuchajcie.
Nie, bo to jest taki złoty, że można cały czas.
Ale to jest, no, Infinity.
A dobrze, to ja nie wiedziałem. Dobrze, to ja nie wiedziałem.
Co to jest? No jumping allowed, nie możemy skakać.
O nie.
Jak nie możemy skakać?
No, no jumping allowed było napisane.
No to jak teraz przejść? No?
No nie da się spacji wcisnąć.
No to trzeba coś z tym... Płytki macie, zobaczcie.
Tym łukiem.
Nie trzeba w nie strzelać. O właśnie.
No, właśnie.
A, ty fajne.
Czyli pewnie trzeba tu przejść i teraz kolejną.
Mhm.
Aha, dzięki.
<gasps> Przepraszam. Ale to Frodo, idź tam od razu, gdzie ty...
<laughs>
<laughs> Aniu!
Czy wy mi dacie przejść?
O matko, przepraszam.
Dobra, to ja przejdę. I tu są schody, tu trzeba, słuchajcie.
Dobra, Aniu, co robimy?
Aniu, to... musisz to, co wcisnąć wcześniej, strzeliłaś.
Czekaj. To? Nie.
Nie, to mi dało.
To.
Zapamiętaj ten poprzedni.
O, to.
Pamiętasz ten poprzedni, który to był?
Nie.
<gasps> Kto mnie zepchnął?
Nie ja?
Nie, nic nie strzelaliśmy, nic. A gdzie ty jest? Czemu?
Czekajcie.
My musimy chyba...
Dobra, i który teraz?
Jezu.
Ten?
Czekaj. O, nie jest dla mnie.
Nie!
No czekajcie, bo ja chcę do was dojść, no.
Nie, Ania już jest na dole. Czekaj.
No nie.
Dobra, trzeba poczekać, bo to idzie na przemian i ciężko tak.
Tak, nie, to z shiftem ja tu stoję.
O, i teraz... Ale czekaj, nie mogę teraz wejść.
O, ten trzeba potem kliknąć.
Najpierw...
No, najpierw Ania.
O, tak.
I teraz ten, który był przy...
O, sorry.
<gasps> No! <laughs> Nie ten.
No musicie shifta trzymać.
Ten. No, idziemy.
Ojeju, a to się nie zapadnie za... Czekajcie.
Chyba nie.
Nie, nie, bo to się nie zapada.
Ja się przesunę.
Dobra, jaki macie pomysł?
Dobra.
No, może być, tak.
To? Może być?
Może być. Idziemy tam na prawo, chyba.
Nie, do góry, do góry. Idziemy do góry?
Już jest do góry?
No zobacz. A nie, bo jeszcze nie damy rady.
Nie, ale nie przeskoczymy.
Nie przejdziemy, tak.
Dobra, dobra. No to jeszcze może to? Teraz do góry idziemy? Można iść. No to
Da się.
Mhm.
dobra, idziemy.
Mhm. Ale nie, bo nie wejdziemy na tą taki stabilny grunt.
No.
To wróćcie się może jeszcze tu, chodźcie.
Nie.
Czyli to... To może to? Nie.
Ale to musielibyśmy po prawej stać może, tam. Po tej prawej stronie.
A teraz? Teraz?
Czekajcie, wyjdę. Nie.
No to ja już ze swojej strony nie mogę nic wstrzelić. To teraz wy.
No to my z naszej.
Teraz?
No możemy się przemieścić na prawo, może stamtąd trzeba strzelić w
No, może z prawej.
Aha, dobra, macie dobry...
coś.
Dobra, czekajcie.
Ja tu mam jedną płytkę, mogę?
No.
Na to mogę stanąć, czy spadnę?
Dawaj, Frodo. Tak, możesz na tym. To nie.
A to twoje było, Aniu, czy moje w końcu?
Ja nic nie strzelałam.
A, nie strzelałaś, dobra.
O, teraz na górę idziemy, chodźcie.
O, no.
I tam naprzeciwko się da wejść?
Tutaj, no.
No.
No to tak, jesteśmy wyżej, no.
I teraz jesteśmy tu, dobra. Dobra. Jesteście już?
Strzelaj tam coś, bo ja nic nie widzę, no.
Teraz?
No, nie
Też nie.
Nie.
zupełnie. <laughs>
To może to? Też nie.
A to? Też nie. A to?
No to to już było.
A to?
To było?
To też było.
Też.
Nie, też było.
A może musimy na środek, chodźcie, na środek idziemy.
A weźcie mi... Nie, no
Jezus, czemu?
No tylko...
nie, ale gdzie na środek? No jak z środka strzelisz w te?
Nie da rady? Może się
No
No może się uda.
przebijemy.
w sensie pod siebie?
Mhm.
Mhm.
A, no dobra, no to możemy spróbować.
No to...
To czekajcie, to po twojej stronie był Frodo ten.
To nie.
Nie to.
Musicie zrobić, bo ja nie widzę.
To czekaj.
To może to?
O, to.
Dobra, chodź.
Tak, no, to idziemy na środek. O Jezus Maria, tylko z shiftem.
No, ja z shiftem.
Ja ze swojej strony nic nie widzę z tej.
No.
Nic się nie da strzelić.
Czekajcie, to ja tutaj mam takie coś.
Masz jeden?
O tako. Coś jest? Coś się zrobiło?
Możemy... Nie, nie możemy.
Nie możemy. Wy coś macie?
Ale możemy dźwignię tu, czekaj, przesunąć. Czekajcie, stójcie.
No.
Co to zrobiło?
Drabinkę.
Aha. Drabinka.
No to dobra, idziemy do góry.
Aha, tu jest.
A z samego dołu można.
No.
A nie, bo to stąd prowadzi, tak? To ty... A, bo nie wskoczyłaś, tylko tak
No
Tak,
przeszłaś po prostu.
przeszłam i kliknęłam.
tak, tak, można.
Okej, dobra, myślałem, że się nie dało.
Tam chyba w przycisk trzeba.
My go gonimy, tego typa? Tak by the way?
No, trochę tak wygląda.
O, trafiłem.
O.
O, ładnie.
Ale jestem genialny.
Uwaga, dziura!
Okej.
A możemy tu skakać?
Nie, nie trzeba.
Ej, nie możemy skakać.
Znaczy nie można. Trzeba ten przycisk klikać cały czas.
Tak. Stoicie wszyscy na tym?
Tak.
No.
Dobra.
Dobrze.
Nie.
Nie, nie, niedobrze.
Niedobrze.
Pomarańczowe nie.
No to jest tylko do wyboru i
Kurczę, no to
Nie, no
to, i to.
tylko...
niebieskie nie może być. A zmieńcie jeszcze raz na pomarańczowe na chwilę. Nie, to jakby się nie łączy żadna płytka.
No właśnie.
Chyba. A bo ta tutaj, na rogu może.
A czekaj, bo jest jeszcze tam nad tym jakby chyba.
Poczekajcie, a zmieńcie jeszcze raz.
A to to samo działa.
A jest jakiś inny jeszcze przycisk, którego nie widzimy?
Ale shit.
Czekajcie. Nie.
Dźwignia jest tam na górze za nami, na samej górze.
A, faktycznie.
Ale nie wiem, czy się dają przeciągnąć.
A jest tutaj, no.
Z tej strony wydaje mi się, że chyba nie. No, nie wiem.
No zrób mi to jeszcze raz.
<laughs>
Dobra, 3, 4. Faktycznie, ale to...
Bo na krawędzi stał. Wydaje mi się, że jak staniemy na krawędzi, to by się dało tak zrobić.
No to... Tak, to się uda. Tak samo, to jest podpowiedź chyba ten typ, widzicie jego nóżkę?
No.
W połowie tego?
No,
Poczekajcie.
Tak, tak.
spróbujcie teraz strzelić.
No.
No, da się.
Tak. I zniknął ten typ, on był podpowiedzią.
Tak.
Ale to...
Ale my jesteśmy tępi.
Mhm.
No, Torgus,
Aha, że to...
Źle zrobiłem.
musiałeś tu stać.
Wiem. Dajcie mi jeszcze raz.
Dobra. Jeszcze raz.
A, o matko, teraz ja spadłam.
No.
Czekaj!
Czekajcie.
Dobra.
Ja to przejdę.
No, kliknij mi.
No ale ja no...
O, dobra. I teraz wy.
No dobra, no ale nie tepnę się.
Klik. No. Idziesz, Aniu? Mogę przełączyć? Mów kiedy.
No, no, mów.
Teraz?
No teraz.
Ale to wiecie co, to ja samemu to można było robić.
Dobra.
Nie? Strzelać i przechodzić. Mhm.
Tak, tak, można było.
No.
Już?
No.
Już?
No. I teraz czekaj, bo ja nie wiem, z której strony tu.
Bardziej... Tu, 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 tu. Mhm.
Okej.
Kurde, ale to było dziwne.
No, ale spoko.
Ale fajne.
Spoko.
Ale wiecie, musimy patrzeć na tego typka, bo on nam podpowiada.
Mhm.
Dobrze. O Jezu, spadłem.
No tylko teraz znowu trzeba klikać z góry.
No to z góry trzeba, no. Jest jeszcze ta płytka na górze.
No to już.
Tylko teraz gdzie jest ta pomarańczowa?
No chyba jakoś dojdziemy.
Bo ta pomarańczowa była w...
Poczekaj, bo... A, no dobra.
Idę, idę.
No, chodź. <laughs>
Strzelisz? O, tu jest pomarańczowy.
To jest pomarańczowa.
I kliknę tą dźwignię, zobaczymy.
No.
A, czyli to jest kolejny checkpoint, po prostu.
Mhm.
Czyli znowu trzeba O, dobra, idziemy. I teraz na pomarańczową.
A to każdy musi kliknąć? Nie, nie, to jest tylko checkpoint, jakbyśmy spadli.
Nie, mhm.
Nie, to jest taka drabinka, nie?
No.
Doleci? O kurde.
Musi.
A będzie ciężko.
<laughs> O.
Brawo.
O!
Ke?
Ale nie, czekajcie, bo są znowu te płytki tam.
No, tylko nie wiem, czy z tego poziomu, czy z... Musimy wejść po drabince tam. Musimy zejść i wejść po drabince.
Tu zsunąć się po prostu?
No.
A, okej.
I tu po drabince, no.
O nie, to będzie trudniejsze, bo są teraz dwa. Prawo, lewo, nie? Dwa takie są słupy.
O kurczę.
Mhm.
Da się tu wejść na ten po skosie?
Aha, ja nie mogę tu...
Da się po skosie.
Okej.
A to?
Aha.
Tu się nie da.
Można wejść wyżej, czy nie?
No, nie da się.
Aha, czyli tutaj co, nie? Aha, nie da rady.
Nie, nie da się. Trzeba zmienić ten.
Mm-mm.
Mhm.
Ale może ten drugi tylko wystarczy zmienić, słuchajcie, przecież.
No właśnie.
No.
Jaka czacha tam w ogóle. O, nie. A nie, ten na schodach chyba powinno się dać.
Okej, jest okej.
Aha, dobra.
Tylko teraz... No tu można zejść, tylko...
A zejdziesz tu? O.
To dobry pomysł.
Znaczy tutaj teraz, nie? Pewnie. O, jakoś tu. A gdzie musimy się dostać
To chyba
No ale
w ogóle? Czekajcie.
nas musi tepnąć o tutaj, o do góry.
byliśmy z tej strony chyba.
Aha, nie możemy, czekajcie. A mogę to... A teraz jak stanę na to, to...
Czy nie? A nie, nie
Nie podniesie mnie do
Nie.
byliśmy chyba.
góry.
Nie, nie, nie.
No znowu coś laguje.
Oj, spadłeś.
O, spadłem.
No.
Halo.
No, zaraz ci wróci, spokojnie.
Aniu, Aniu.
Mhm.
Jesteś?
Czekajcie, muszę sobie zrobić drogę.
No spoko. O nie, Anię wywaliło.
Aha.
Dobra, jestem, tylko wywaliło mnie z serwera i muszę jeszcze raz włączyć nagrywanie.
O! No spoczko. My i tak to ogarniamy te przyciski.
Okej.
Postrzelamy se.
Ogólnie jaki jest cel? Chyba tam, gdzie jest ta drabina, tak?
Zobacz, tam nad obrazem trzeba się dostać. Widzisz? Nad tym tutaj po prawej stronie.
Aha.
Ale na pewno tam do tej drabiny jakoś, nie?
Okej, dobra.
To ja bym tam, widzisz? O tak o.
No tak, tak, tak. Tylko jakoś trzeba drogę se tam utorować. O! Nie, nie.
Nie.
<laughs>
Teraz też nie.
Ale to musimy połączyć tak czy siak, bo te drogi dwie, bo nie wejdziemy do tej drogi.
Oho.
O, tak, tak może być.
Dobra.
Ła! Czemu mnie zrzuciliście?
Spadłem! Nie, nie wiem, co się zadziało, ale spadłem.
Nie, tutaj też jest źle.
No mnie ktoś zrzucił, bo ja piłam wodę i w ogóle nie panowałam nad sobą.
To możliwe, że ja, przepraszam. Też jest źle? Nie da się?
No też jest źle, widzisz? Ja nie mogę.
No to czekaj, czekaj, zmienię coś.
Aha.
No to teraz możemy dojść tam do ciebie.
Aha, dobra.
Tak. Ale co my musimy teraz zrobić, że...
Ja se tu stanę.
Tak nie może być.
Tak też nie może być.
Tak też nie może być, no. Tak też nie może być, bo nie wejdziemy.
Ja spróbuję tamto przestawiać, a wy tamto?
No dobra.
O, tak powinno być.
O, tak, tak, dojdziemy do drabinki.
O, właśnie, dobra.
Mhm, chodźcie.
No, no, no.
Dobra, i teraz z góry, tylko nie zepnijmy się.
Mhm.
To ja ten lewy przekręcam, a wy przekręcajcie ten prawy. O, czekajcie. To się jakoś połączyło? Nie.
Nie wiem, chyba z tamtej strony nie ma przejścia.
Nie, nie.
Tak, czekajcie. To Frodo zejdź dla pewności. To nie. To gówno.
Też nie. Tutaj by było dobrze, jakby do góry, ale to te moje tu.
No, ale to trzeba z jakiegoś innego punktu.
Uwaga.
Znaczy, no możesz spróbować ten swój jeszcze. O, nie.
Teraz?
O, czekajcie. Poczekajcie, wejdę na to,
No, no.
Okej.
dobra? Tak, da się.
Dobra, to Aniu idź.
Tu do góry się idzie. Tylko teraz trzeba by było co, ten drugi? Bo tego, co nas stoimy, nie możemy ruszyć.
Ale kurde, czy tu jesteśmy
Chyba.
No.
bezpieczni?
Znaczy, ten drugi mogę ruszać.
Ten drugi można ruszyć, więc może się jakoś połączą.
Nie?
No tak nie wygląda na to.
Nie. Nie, nie połączę.
Dobra, to co, schodzimy stąd, tutaj na przykład, tu będzie bezpiecznie.
Mhm.
A to jest bezpiecznie, tak?
No właśnie, nie wiem.
No tak, bo to się teraz chyba poprzez...
No dobra, to dawaj.
Okej.
Nie. Coś innego.
<laughs>
Na pewno? A nie, bo nie możemy. No.
No nie, nie przejdziemy nawet. O!
Okay.
A nie, to jest to samo.
No to już było.
Dobra, strzelajcie. No teraz zobaczymy, no, gdzie mnie to...
To co mam strzelić?
O, czekajcie. Aha, jestem tu.
No i to jest to.
To by jest to chyba. No. I tamten drugi, jakkolwiek byś nie kliknął, to nie ma przejścia.
No właśnie.
No to klikajcie jeszcze. No.
Ten? Jak spadniesz na sam dół?
No to pewnie tak będzie. Nie, czekajcie.
O, o! Te schody.
O, jestem.
O, teraz masz.
Aha, jestem.
<gasps> Dobrze.
Czyli tak samo my musimy zrobić, dobra.
Aha.
Frodo to był tak. O ja pikole.
Teraz który?
Jak teraz patrzę, to ten za kolumną. Z mojej perspektywy za kolumną.
No.
Czekajcie, to jest...
Nie, to muszą być te schody. Najpierw te schody, żeby tu były, nie?
Nie.
Z przodu.
No.
No dobra, żeby to były schody.
O, dobra, jest.
To jest ten, dobra.
Dobra.
Potem ten za kolumną, poczekaj, sprawdzę tylko.
Mhm.
Tak, ten za kolumną tam schody pobuduje, czyli tak. Ten pierwszy, drugi tamten za kolumną. Widziałeś, który ja kliknąłem?
Ja nic nie widzę. No.
Gdzie były te schody pieprzone?
O, tak. To.
Tu. A ty musisz w tamten potem strzelić, bo ja nie będę mógł z tamtej.
Który? Poczekaj. Który? Tak, musisz mi strzelić.
Mam ci strzelić?
Nie, nie widzę.
Tamten.
Nie dam rady. Czekaj, może z tej. Dobra, jeszcze...
Tylko będziesz miał tak, nie?
Czekaj.
W sensie...
Który? Jeszcze raz? Kurde, nie widzę tego, gdzie ty strzelasz.
Czemu to teraz jest tak dziwnie? O. No ten za kolumną według mnie teraz, jak patrzę.
No.
Jezu, jakby ci powiedzieć.
Ten tu?
Na północy, Boże, może tak.
<laughs>
Tak, ten, dokładnie ten, no.
Dobra, dobra, no to dobra.
Ten, a potem ten środkowy od ciebie jakby. O, Boże, na wschodzie o, z mojej perspektywy. A u ciebie na południu.
No dobrze, no to ten środkowy. Tylko...
Ten środkowy przy tobie jakby.
No.
Czyli ten. Widzisz? I te schody potem tam się robią.
Dobrze, no to dobra, to najpierw rób...
Czyli wracamy, dobra.
Dobra, schody.
Poczekaj, te schody jakoś dziwnie działają. Chodź, Aniu.
Idę.
Dobra.
Tu musimy stać. Dawaj, ten pierwszy.
Teraz ten pierwszy.
Boję się.
Trzymaj tylko shift.
Noż i trzymam.
Dobra.
Dobra, teraz tu przechodzimy. I teraz ten środkowy od ciebie.
Panie.
Dobrze.
No.
Ja pikolo.
Ja pikole.
Masakra.
Teraz ten drugi przekręcamy, słuchajcie.
Aha. Tylko że tutaj mi się zrobiło w pewnym momencie, zrobiliście fajne... O, takie. I teraz można.
O.
O!
Co ty zrobiłeś?
<gasps> Przecież shift trzymałem i spadłem.
O nie.
Dobra, Aniu, chodź jeszcze raz tu wróć.
Poczekaj, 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 bo ja jestem na tym poziomie. Dobra, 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 wejdę tu. Klikajcie jeszcze raz tamten, pamiętacie?
Aha.
No i teraz ten drugi.
Nie, to chyba źle zrobiłem teraz.
No ten środkowy od siebie, dobrze.
O, dobrze. Jezus Maria.
Stres, no.
Gdzie to było? To było to.
O, ten.
No, ale to gdzieś prowadzi w ogóle?
Ale czekajcie, bo to jeszcze...
No właśnie.
Dobra, idziemy do tamtego. Do
No, do tamtego
Tak, idziemy.
tamtych skrzydełek.
drugiego tutaj jest takie, no.
Ale to nie było takie cheaty? To jak trzeba było zrobić z tym opadaniem na te schody?
No wydaje mi się, że tak, no bo innej drogi nie ma,
Okej.
Jedna osoba też może to zrobić, no nie?
no. No.
No może. Tak, a mogłaby strzelić tam w tamte płytki z góry?
Przypuszczam, że tak. No nie wiem, kurczę, <laughs> trudno powiedzieć już teraz.
Coś się tam robi, bo ja nic nie widzę.
No teraz jest.
Dobrze jest. Zostaw. Mhm. Dawaj tą dźwignię.
O,
Uff.
Wow.
przeszliśmy.
Co to?
Matko jedyna.
A te dźwignie coś robią? Why, thank you. I do like a good a handshake, okej.
A, handshake.
<laughs>
Dobrze.
I co, idziemy jeszcze dalej? Czy kończymy?
No,
Bo tu pewnie to
Wow, ale ładne.
mamy 40 minut, ale to będzie przycięcie.
przytniemy, nie? No dobra, to chodźcie jeszcze do jednej sali.
Mhm.
Chodźcie.
Ale tu mega wygląda.
To jakiś kompas? Co to jest tam?
Diverse Foyer.
Mogę kliknąć?
No, kliknij.
A to jest checkpoint chyba znów.
<gasps> Checkpoint, no.
Mhm, dobrze.
Tak.
No dobra, to...
Ale to jest w sumie nowość, nie? Więc możemy sobie to zrobić w następnym odcinku.
No właśnie, możemy to spróbować w kolejnym zrobić.
Tak. A co to za znaczek jest?
Dobra już.
To jest kompas? Tam? Mhm.
Tak, chyba kompas.
No, nie, to jest zegarek,
Albo zegar?
A,
Nie.
zegarek.
zegarek, okej, dobra.
Zegar.
Mhm. A to jest skrzynka. <gasps> Useless flavor item.
W ogóle
O, tu też!
on powiedział, że musi jakby podnieść poziom trudności.
No na pewno, byśmy się z tym męczyli, nie?
I powiedział, że żeby nas utrzymać tu na zawsze.
Czy on tego nie widział? Czy on tego nie widział?
No, właśnie.
I bet this next try will blow you away.
Dobrze, że możemy skakać już.
O matko.
Ta następna próba nas po prostu rozwali.
Super. Fajnie, to zostawimy ją na następny raz.
Tak.
<laughs> Dobrze, to dziękujemy Wam bardzo za obejrzenie <laughs> i oczywiście
Mhm. Dziękujemy.
Dziękujemy.
zapraszamy do kolejnych epickich odcinków.
Tak.
Także trzymajcie się cieplutko i do usłyszenia. Pa, pa!
Pa.
Pa, pa.